Cześć wszystkim, mamy tu nowy challenge. Duże, średnie i małe porcje jedzenia. Każdy uczestnik dostanie przekąskę innego rozmiaru i musi ją zjeść do końca. Zobaczmy, komu się to uda. Wow! Mam pomysł. Zróbmy przekąskę jeszcze smaczniejszą. O tak! Och, maltesersy i miodowa galaretka. Wow, mogę trochę? Jasne, masz. O rety, ile pyszności! Super! Ekstra! Czy ja też mogę? Oczywiście, trzymaj. Co? Czemu moja przekąska jest taka mała? Dlaczego? <laughs> Chyba komuś się nie poszczęściło. No dobra, próbuję. Ale to pyszne. O tak. A teraz wysypię wszystko na mój język. Dobra. Poczekamy. Ej, ile można? Moja cierpliwość się kończy. Ach. O. I nadal nic się nie dzieje. To nie wychodzi z opakowania. Okej, nareszcie. Jakie pyszne. I co, to wszystko? Ech. Ej, czemu we mnie rzucasz opakowaniami, Denny? Przestań! Ojej, przepraszam, to był przypadek. Trzymaj, musisz to zjeść. Wiem, teraz moja kolej. Zaraz zjem te smakołyki. To jest niesamowite! Nie mogę się oderwać! Takie pyszne! Naprawdę fantastyczne! Chrupiące! I takie słodkie! Co? Co to jest? Genialny wynalazek! Ale to smaczne! Niam, niam, niam! Smakowało ci? No dobrze. Zjem więcej i wypluję wszystko prosto w ciebie. Nie, nie, nie! Przestań! Proszę, nie rób tego! Haha, dostałeś za swoje. Chyba wszystko zjadłam. Quentin, teraz twoja kolej. No dawaj. Wow, no to spróbujmy! Jedziemy z tym. Ugh, jakie to ciężkie! Jak mam to podnieść?
Ups.
O-o. Żartowałem. Chwila, pomożecie mi? Dzięki. O, tak. Ej, stójcie! O nie! Jestem cały w galaretce! A, nic nie widzę! Przestańcie, stop! O! Patrzcie, jestem cały w galaretce! A na stole leży mnóstwo Maltesersów, częstujcie się!
Wow, to Oreo!
Co? A gdzie jest moje? O, widzę je tylko przez lupę. Jest mega małe.
Porażka. Biedny Quentin. Przykro mi, ale spójrz na moje Oreo, jest mega duże. A twoje, Denny?
Jest ekstra! Mam średni rozmiar. Zacznijmy od spróbowania nadzienia. Zlizujemy cały krem. Pyszny. Zjem cały kremik z tego ciastka, bo jest taki dobry. Nie mogę się oderwać. A teraz zjem ciastko. Chociaż chwila, mam pomysł. Tu jest mój plecak. Mam w nim jeszcze mnóstwo smakołyków. Wysypię wszystkie. O tak, tylko spójrzcie. To wygląda niesamowicie. Próbujemy. I smakuje jeszcze lepiej. Niam, niam, niam.
Fuj, to wygląda ohydnie. Ale to twoje ciastko. Teraz zjem swoje. O nie, jak mam to ugryźć? Co się dzieje? O nie. Jak mam to zjeść? Chwileczkę, mam pomysł. Mam tu duży kubek z mlekiem. Zanurzę w nim moje Oreo. Teraz wszystko wymieszam i będę miała koktajl z Oreo. Pyszny.
Mogę trochę? O tak!
Okej, trzymaj słomkę, a ja wypiję wszystko z kubka. Jeszcze. I jeszcze. O tak, jakie dobre. Ups. Niesamowite. A, jestem pełna. A. Ojej, co?
Witajcie w moim laboratorium. Ekstra, co? Dobrze, zaczynamy. Co to? A, rozumiem, a to? O, dobra, tu też coś się dzieje. Wow, wszystko jest super. Proces ruszył i wygląda wspaniale. Czad.
Gotowe. Gdzie jest ciastko? O, tutaj. Zaczynamy. I jeszcze troszkę. I jeszcze. O tak. Ekstra. Patrzcie na to. To będzie mega pyszne.
O nie, Quentin! To ciastko jest za duże! Kryć się! O nie! O jacie, masz taką dużą porcję lodów!
Tak, uwielbiam lody. W dodatku są o smaku gumy balonowej. Ouch.
Teraz to będą moje lody. Co za... O!
Nie tym razem, to będą moje lody, jasne? <laughs> Haha.
Co? Czy to był sen? Denny, wydawało mi się, że miałeś mniejszą porcję. No trudno. Mam malutką porcję i malutką łyżeczkę. No to próbujemy. To i tak na pewno będzie pyszne. Rewelacja. Och, palce lizać. A teraz nadmucham balona. <laughs> Niezła zabawa. Ojej, już nic nie mam.
Auć! O nie! Mój język! Przykleił się! O, pomożesz mi, Jenny? No pewnie, że tak. Mam pomysł. Ej! Co ty zrobiłeś? Wcale mi nie pomogłeś.
Lepiej? Dobra, teraz ja zjem moje lody. Co? Łyżka się zepsuła? Muszę pomyśleć. O, już wiem. Użyję pałeczek. Wcisnę je do środka i mogę ukroić lody nożem. Tadam! Mam teraz lody na patyku. Wspaniale. Nie mogę się oderwać, to jest takie pyszne. O tak. Uwielbiam lody. Ostatni gryz. O nie, zamarzam. Ale mam jeszcze dwa lody. Muszę je zjeść, bo są takie pyszne.
Haha, Quentin zamarzł. Można zjeść jego lody. Wow. Jeszcze troszkę. Jakie dobre. Są naprawdę zimne, ale takie pyszne.
O, ojej! Oni zamarzli, więc ja nie mam ochoty jeść lodów. Dlatego je rozpuszczę. Użyję do tego suszarki. O tak. Mieszamy, wkładamy słomkę i mogę pić lody. Gotowe. Widzicie? Och. A teraz nadmucham balona. Dobra? O-o. Chyba zaraz stąd odlecę. Tylko nie to.
Co to było? <laughs> Spadłeś z nieba? Niezły ubaw. <laughs> Wow, mam ogromną porcję Nutelli. A ty?
Ja mam średnią porcję, spoko. A ty, Deni?
Mam najmniejszą. No, czemu?
Jaki mikrus! <laughs>
No dobra, zrobimy tu małą dziurkę i wyciśniemy na chlebek. O tak. Teraz mam super kanapeczkę z nutellą.
No to teraz moja kolej. A ja włożę Nutellę do młynka i wycisnę na chleb. O tak. To się nazywa kanapka. Co?
Moja Nutella jest mega ciężka. Możecie mi pomóc? Dzięki. Teraz wszystko wyląduje na mojej mega gigantycznej kanapce.
Wspaniale! Denny, i ty to nazywasz kanapką?
Może jest mała, ale jest pyszna, więc się cieszę.
Teraz moja kolej, żeby zjeść czekoladową kanapkę. To jest takie dobre połączenie. Pyszne. Palce lizać.
Mogę gryza?
Nie ma mowy, to moje.
Ale z ciebie chciwuska.
No to teraz ja. Jaka wspaniała kanapka. Taka apetyczna. Próbujemy? Bardzo mi smakuje. Och, chcę więcej. I więcej. O tak! Co za wyżerka! Ach, zjem wszystko! Ach, nie mogę się zatrzymać.
To obrzydliwe, Quentin. Jesz jak zwierzę.
No co tam? Fajnie, co nie?
Jeszcze i wyglądasz jak zwierzę. Jeśli podobało ci się wideo, to daj lajka, napisz komentarz i subskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia, pa pa!